Piąty vlogmas zaczynamy od śniadania w McDonaldzie i wrapa. No. Niestety e, wrap, jajko, bekon nie za ciekawy. Więcej cebuli, bekon dla mnie niezjadliwy. A jakbym chciała zjeść same warzywa, to bym sobie pewnie zjadła. Żeby tradycji stało się zadość, to teraz zaczynamy vlogmas. Co prawda wiecie, że... Znaczy wiecie, zaczęłam go w McDonaldzie, ale powiem Wam szczerze, że szału nie było. Także zobaczymy, co piąteczka przyniesie. Najpierw zobaczymy herbatkę z Irving. Zobaczymy herbatkę z Irving. Jest to czarna herbata cytrynowa. Zobaczymy jeszcze następne okienko. E, tutaj mamy piąte. Będzie widać? Będzie widać. O, zrobimy w ten sposób. Piąteczka. Ehm, także mówię, ten wrap taki sobie. Bardziej z tym jajkiem McMuffin. E, tu chyba też będzie jakaś, zaraz zobaczymy piąteczkę. Miłosny uśmiech, herbata zielona, herbata zielona jakaś jeszcze, ananas kandyzowany, cukier, kwas cytrynowy, papaja kandyzowana. Ciekawe, uśmiech miłosny. Hu, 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 słuchajcie. Hmm, troszeczkę chyba ananasem pachnie. Piąteczka, zobaczymy, co jest w piąteczce. O, coś takiego, takiego dziwnego, słuchajcie. Z uśmieszkiem, ze śnieżynką, piąteczka. Zobaczymy, odkleję tutaj, zobaczymy, co to ciekawego piąteczka przyniesie. Patrzcie, co to jest. W sam raz. E, tutaj mamy z Bielendy. Moment. Przymknęłam troszeczkę okno, ale jeszcze tak, a, bo to tak świeci. Słuchajcie, jest to Bielenda. E, sfokusujesz mi się? Nie chcę się sfokusować. No wiecie co? To ja Wam powiem, co to jest. Rozświetlający krem maska do rąk, regenerujący, bardzo sucha skóra, zawiera opalizujący księżycowy pył i ametyst. O, teraz. Także coś takiego.
To ja, moi drodzy, przychodzę z Q and A świątecznym. Mam tutaj herbatkę z dzisiejszego kalendarza, ten uśmiech e, miłości, jeżeli dobrze pamiętam, także herbatka pyszna. E, I bez zbędnego przedłużania zaczynajmy, ponieważ pytań troszeczkę jest, a chciałabym na nie wszystkie odpowiedzieć. I zaczynamy od pierwszego. Czy na Twoim stole zawsze jest dwanaście potraw? E, powiem tak, mm, ja Wigilię spędzam u rodziców i zawsze jest dwanaście potraw. Czy lubisz Wigilię? Mm. I tak i nie, słuchajcie. E, tak naprawdę Wigilię lubię tylko dlatego, że można spotkać się z bliskimi, e, spędzić z nimi troszeczkę więcej czasu i rzeczywiście w Wigilię jest ten klimat świąteczny. Ale nie lubię w Wigilii sztuczności, sztucznie składanych życzeń, bo niestety często tak bywa. E, kolejne pytanie, ulubiona piosenka świąteczna. To chyba e, jeszcze jak byłam młodsza, to Mariah Carey świąteczną piosenkę śpiewała. Mm, z polskich Jadę na święta, e, tylko teraz nie pamiętam, kto to śpiewał. Chyba wydaje mi się, że Maja Szymanowska. Jest to taka piosenka właśnie polska, która też już wprowadza w ten nastrój e, właśnie świąteczny. E, jakie potrawy królują na Twoim stole? Mm. Zaczniemy od karpia, pierogi z kapustą i grzybami, ryba po grecku, mm, śledzik w śmietanie, śledzik pod pierzynką, w jakimś sosie musztardowym, mm, sałatka jarzynowa, ryba po grecku. Boże święty, to już mamy osiem, jeszcze brakuje czterech. Mm. Co to tam jeszcze jest? To to na pewno, słuchajcie. Może nie pamiętam po prostu wszystkich, bo to wiecie, tak z biegu ja nie przygotowywałam się, szczerze powiedziawszy, do tych pytań, więc odpowiadam tak, jak y, po prostu myślę w danym momencie. Mm, ulubiona potrawa wigilijna. Pierogi z kapustą i grzybami, bez dwóch zdań. A, i jeszcze barszczyk czerwony, to jeszcze by było kolejne. Tak, i paszteciki też bywają. To odnośnie wcześniejszego pytania właśnie, jakie królują potrawy. A tą ulubioną potrawą zdecydowanie, tak jak powiedziałam, pierogi z kapustą i grzybami. Czekam na nie cały rok. Mm, cały rok i karp tak samo, bo wiecie, w ciągu roku się tak go nie je, a pierogi, jeżeli są w ciągu roku robione, one nie mają dla mnie takiego smaku. Kolejne, czy świąteczny czas jest dla Ciebie najlepszym czasem? Nie, ponieważ ja średnio lubię całą tą otoczkę. Gdzieś tam mm, są momenty, że rzeczywiście fajny klimat i tak dalej, ale ja tak średnio za świętami przepadam, więc raczej chyba nie.
Wymarzony kalendarz adwentowy. Jeżeli chodzi o wymarzony kalendarz adwentowy, to chyba taki zrobiony własnoręcznie, praktyczny. Nie mam konkretnego. <clears throat> Przepraszam, muszę się napić. Momencik. Chyba razem z liśćmi, słuchajcie, ale dobra. E, wymarzony taki, mówię, praktyczny, taki jak dostaję chyba od córki, bo może dlatego też, że mnie zna i wie, co chciałabym dostać, bo w ciągu roku o tym mówię, więc, więc chyba taki. Ale to też może właśnie dlatego nie mam yy, wymarzony. Może też dlatego w tym roku nie mam żadnego takiego sieciowego, że tak powiem, znanego kalendarza, bo nic mi w stu procentach nie przypadło do gustu. Ewentualnie ten z Essence D I Y, który miałam, ale to sobie podzieliłyśmy, więc, więc tego już nie liczę. To był taki jedyny właśnie kalendarz, który, który przypadłby mi do gustu właściwie w, może w dziewięćdziesięciu procentach, bo części kosmetyków po prostu nie używam. Co planujesz przygotować do jedzenia? Tak jak mówiłam, Wigilię spędzamy u rodziców, więc za dużo nie robimy, chyba że pomagam mamie, przypuśćmy dzień wcześniej coś zrobić, czy dwa dni wcześniej. A dla nas tutaj w domu bardzo lubię śledzia pod pierzynką, gdzie macie też linka, wstawiam już Wam od dwóch dni czy trzech właśnie, żebyście sobie mogli zajrzeć. Na pewno gdzieś tam bigos, może jakieś pierogi jeszcze zrobię, sałatkę jarzynową, co tam jeszcze? Barszczyk, tak jak wiecie, jak wrócimy po prostu z wojaży rodzinnych, to żeby też coś w domu było i pewnie jeszcze coś w międzyczasie się znajdzie, więc na pewno będziecie o tym wiedzieć, bo postaram się też powiedzieć i pokazać i nagrać. Kolejne, czy dobrze Ci się mieszka na wsi i nie wolałabyś mieszkać w mieście teraz albo w przyszłości? Czy myślałaś o tym, by przenieść się kiedyś po prostu do miasta? Ja w mieście mieszkałam dwadzieścia dziewięć lat i szczerze powiedziawszy mieszka się w, w mieście dobrze pod tym względem, że wszystko wszędzie jest blisko. Człowiek nie martwi się, jak na przykład mu się zepsuje samochód, że nie ma czym dojechać. Teraz mieszkamy dwanaście kilometrów od Torunia, więc ubolewamy na przykład, że nie wiem, nie dojeżdża do nas Glovo, bo nie możemy nic sobie zamówić. Także no to są takie, takie niuanse, takie, takie małe rzeczy, które wiecie, w mieście człowiek ma bez problemu pod ręką, a na wsi no niestety musi się borykać z troszeczkę większymi trudnościami. Na chwilę obecną nie planuję przeprowadzki do miasta. Być może kiedyś, nie wiem, zobaczymy też, jak życie się potoczy. I mieszkanie na wsi, i w mieście ma swoje plusy i minusy, powiem tak.
Kolejne pytanie, czy jest jakaś potrawa wigilijna, bez której nie wyobrażasz sobie świąt Bożego Narodzenia? I to już odpowiedziałam właśnie na ulubioną potrawę, czyli pierogi i, i karp. Też lubię barszczyk, chociaż barszczyk ja potrafię pić właśnie jak jest chłodniej, czy to jest jesień, obojętnie, chociaż jesienią najbardziej mi smakuje. Latem też potrafię sobie wypić ciepły barszczyk, ale on też nie ma takiego klimatu, wiecie, jak barszczyk po prostu. To już chyba ma, ma swój klimat i właśnie mm, zimową porą najlepiej, czy jesienną smakuje. Kolejne pytanie, za jakimi potrawami świątecznymi nie przepadasz? Ech, chyba nie ma takiej potrawy, za którą nie przepadam. Bynajmniej w moim domu rodzinnym to, co mamy, te dwanaście potraw, wszystkie, wszystkie jem. Może gdzieś tam, wiecie, po jakimś czasie pewne rzeczy się przejadają i jemy ich zdecydowanie mniej, ale nie ma takiej potrawy, której nawet jak byłam w gościach gdzieś, to, to właściwie chyba wszystkie potrawy, które były postawione, posmakowałam chociaż po troszku, żeby nie robić przykrości gospodarzowi. Kolejne prezenty pod choinkę, czy w skarpetach lub butach? Na Mikołaja mamy w skarpetach bądź butach, a jeżeli chodzi o takie bożonarodzeniowe już wigilijne prezenty, to pod choinką. Czy są jakieś nowe potrawy w, w tym roku, które pojawią się na świątecznym stole? Nie planuję, chociaż ja zawsze mówię, że plany planami, a życie sobie i, i być może u kogoś z Was podpatrzę jakiś przepis. Wiadomo, że w różnych rejonach Polski są różne, różne zwyczaje, więc to tak nie, na chwilę obecną nie planuję, ale mówię, jeżeli gdzieś podpatrzę coś i coś wyda mi się na tyle interesującego, żeby móc wprowadzić to do naszej jak gdyby tradycji, to jak najbardziej jestem za. Także możecie też w komentarzach pisać, jakie są Wasze, jakie potrawy Wy stawiacie na stół. Być może coś z tego mi właśnie wpadnie w oko. Kolejne, najlepszy prezent pod choinkę i od Mikołaja, jakie masz nałogi? Na przykład e, nie możesz żyć bez komórki. Jeżeli chodzi o najlepszy prezent, ja to zawsze mówię, że święty spokój i mm, chwila dla siebie to jest najlepszy prezent, ale też takie praktyczne, trafione prezenty, które, które wiem, że wykorzystam, a nie, że rzucę gdzieś tam w kąt i to będzie leżało następny rok, czy, czy coś w tym stylu. Więc nie mam jako takich ulubionych naprawdę prezentów. Ja z reguły, jeżeli czegoś potrzebuję, czegoś mi brakuje, Przepraszam, to po prostu o tym mówię i albo domownicy zapamiętają i kupią, a jak nie, no to sama sobie w międzyczasie wybieram albo, albo dostaję kasę i sama sobie kupuję. To jest na takiej zasadzie u nas. Kolejne, jakie ozdoby wolisz? Figurki, świecące choinki? To znaczy tak, na choinkę no tradycyjne wiadomo, gdzieś jakieś lampki świecące, bombki, jakieś łańcuchy. Też niedługo będziemy ozdabiać, ozdabiać w sumie lampki mam na schody, więc też to powieszę, żeby gdzieś tam ten klimat był. Jedne lampki nam niestety ubyły, ponieważ jak wzięliśmy małe kotki, ja ich nie zdjęłam i te lampki wisiały tak cały rok, po prostu odgryzły kabel, przegryzły kabel, więc e, tradycyjnie przed domem mamy też taką e, kurtynę powieszoną, więc e, był kiedyś Mikołaj, ale ten Mikołaj dmuchany któregoś razu po prostu nam go rozszarpało, bo była taka wichura, my nie zdążyliśmy go schować, złożyć i biedny się po prostu rozszarpał. No, a teraz chyba, nie wiem, no chyba, że zdążymy jeszcze coś kupić. Myśleliśmy też o projektorze takim, który wyświetla właśnie jakieś tam gwiazdki, Mikołajki i inne takie pierdółki na, na, na domu, ale nie wiem, jeszcze nad tym myślimy, zobaczymy, zobaczymy też, jak to wyjdzie w praniu. Kolejne pytanie, jakie są u Ciebie świąteczne tradycje? Kiedyś jeszcze jak byłam młodsza, pamiętam, nie miałam dziecka, to standardowo było, standardowo, a to, to jak byłam taka mała, tam wiecie, do któregoś roku życia, czekanie na pierwszą gwiazdkę to była taka tradycja, standardowo dzielenie się opłatkiem, sianko pod obrus, to były takie i tradycją też było chodzenie na pasterkę. Później już jak byłam starsza, nie czekaliśmy na pierwszą gwiazdkę, tylko w momencie, kiedy wszyscy kończyli pracę, wtedy, bo, bo też często w Wigilię pracowaliśmy, wszyscy, którzy mieszkali właśnie w domku, czekaliśmy, aż wszyscy skończą i siadaliśmy do stołu o którejś tam, przypuśćmy, godzina siedemnasta, wszyscy zasiadaliśmy do stołu i wtedy było dzielenie się opłatkiem i siadaliśmy do stołu, później słuchaliśmy kolęd w trakcie spożywania <clears throat> w trakcie spożywania posiłku, więc to tak, to były takie tradycje. Później jak już urodziło się moje dziecko, to też wprowadzaliśmy, wiadomo, no jak była noworodkiem, to nie, bo, bo, bo by nie pamiętała tego, ale z wiekiem już jak tak rosła, też tradycją było właśnie wyczekiwanie tej pierwszej gwiazdki. To był taki punkt kulminacyjny, kiedy można było usiąść, no ale też e, wiązało się to z tym poniekąd, że jak też skończyliśmy pracę, bo to nie było tak, że pojawiała się pierwsza gwiazdka, wszyscy siadali, na przykład, nie wiem, kogoś nie było, bo jeszcze pracował, to nie. Po prostu czekaliśmy też do powrotu wszystkich osób, ale była ta gwiazdka, tak wprowadzaliśmy powoli tę tradycję. Teraz już im dzieci są starsze, właściwie nastolatki, więc to już tak nie, jak gdyby nie kultywuje się tej tradycji, ale standardowo jest właśnie dzielenie się opłatkiem i słuchanie kolęd. Bez jakiej potrawy nie wyobrażasz sobie świąt? To już też było to pytanie. No tak jak powiedziałam, bez, bez e, pierogów. To, to, są, to jest jedyne, jedyna chyba taka naprawdę potrawa, no i ten, ten karp, ale pierogi to jest najbardziej taka, wiecie, wyczekiwana cały rok. No i ten też śledź, tak nie wspomniałam o tym śledziu pod pierzynką, ponieważ e, jego, tego śledzika robimy też w zasadzie raz do roku. Czasami zdarzy się gdzieś tam, wiecie, w, w ciągu roku, ale on też nie ma takiego smaku, takiego mm, tego czegoś, tak jak w święta. I ostatnie pytanie, czy chodzisz na pasterkę? Czy chodzisz na pasterkę? E, teraz już nie. Wcześniej jak byłam młodsza, to tak jak powiedziałam, była taka tradycja. Kiedyś jak byłam młodsza, to rzeczywiście właśnie była ta tradycja, że się chodziło na tą pasterkę. Z wiekiem to troszeczkę zanikało, później wiadomo, jak się pojawiło małe dziecko, to też nie. A teraz z racji z tego, że część osób pewnie wie, że mieszkamy przy kościele, więc automatycznie pasterkę mamy w domu. I to tyle. Także kilka razy, jak, jak będąc taką dorosłą osobą byłam, ale od kilku lat mamy właśnie pasterkę, nawet nie otwierając okien słyszymy tą pasterkę, więc nie, tym bardziej, że teraz też już czas ten pandemiczny i tak dalej, więc i ograniczenia i w ogóle, więc, więc może, może wróci taki czas, że, że pójdę, bo, bo to też była fajna właśnie taka tradycja, że się całą rodziną szło na pasterkę, śpiewało kolendy. A, jeszcze odnośnie tradycji takich. Chociaż nie wiem, czy to można podpiąć pod tradycję, ale rok w rok był oglądany Kevin sam w domu, bądź Kevin sam w Nowym Jorku i to pamiętam od małego, właśnie czekało się też cały rok. Teraz troszeczkę to, wiecie, inaczej wygląda, bo potrafią w kwietniu, czy w maju, albo w wakacje puścić Kevina, więc to jest troszeczkę przesada. W święta on też ma swój klimat, powiem tak. Także moi drodzy, ja zmywam moją maseczkę i chyba nawet nie powiedziałam na początku Wam, jaką mam maseczkę. Mam maseczkę Cien oczyszczającą z różową glinką.
E, I cóż, i to by było na tyle, jeżeli chodzi o te Q and A. Serdecznie Wam dziękuję za pytania. Mm, I jeżeli ktokolwiek z Was chciałby również odpowiedzieć, nagrać takie Q and A świąteczne, możecie również podpiąć się pod te pytania, będzie mi bardzo miło. Miałam y, typować, że tak powiem, kilka kanałów, ale stwierdziłam, że nie będę Wam tego narzucała, więc jeżeli ktoś będzie miał życzenie, to zapraszam, możecie. E, tutaj było pytań ogólnie osiemnaście, więc jeżeli macie ochotę, możecie nagrać część pytań, możecie wszystkie. Mm, tutaj już inwencja Wasza dowolna. I cóż, i będziemy kończyć już dzisiejszy vlogmas. Ja, tak jak mówię, idę zmywać moją maseczkę, relaksuję się dalej z herbatką i idę oglądać film na Netflixie. A właśnie odnośnie filmów na Netflixie chciałabym Wam polecić film Kalendarz Świąteczny. Chyba czuję, że mi się szafa otwiera. To ją chyba zamknę, bo się przesunęłam. Kalendarz, zaraz sobie zerknę, słuchajcie. E, tak, jest to kalendarz, e, świąte-, świąteczny kalendarz. I taka króciutka recenzja, utalentowana, ale sfrustrowana fotografka dostaje w prezencie świątecznym kalendarz, który zdaje się przepowiadać przyszłość. Czy z jego pomocą odnajdzie miłość? I powiem Wam, że początek taki troszeczkę... Mm, to jest film z dwa tysiące osiemnastego roku, e, półtorej godziny mniej więcej, godzina tak, półtorej godziny trwa, ale naprawdę, słuchajcie, jest świetny, chociaż początek mnie średnio, tak troszeczkę mnie nudził, ale z każdą minutą naprawdę, naprawdę był świetny i gorąco Wam polecam. Super świąteczny klimat, jeżeli już wprowadzacie się właśnie w tą atmosferę świąteczną, to jak najbardziej jest to film na tak. Także kochani, ja Wam gorąco dziękuję. Oczywiście przypominam Wam o rozdaniu, które trwa na kanale. Pod tym filmikiem będziecie mieli link, także gorąco Was zapraszam i zachęcam. I przypominam również o tym, aby czytać ze zrozumieniem zasady rozdania, ponieważ dalej pewne osoby biorą udział, ale nie spełniają pewnych wymogów, które są i zasad, także czytajmy ze zrozumieniem. Ja Wam życzę cudownej niedzieli i do zobaczenia jutro. Pozdrawiam, pa pa!